Chcemy kupić używany samochód, ale obawiamy się, czy sprzedawca nie wciśnie nam jakiegoś gniota wyglądającego dobrze tylko na pierwszy rzut oka. Okazuje się, że samochody mają dosłownie kilka najczęściej powtarzających się ukrytych wad. Na co więc powinniśmy zwrócić szczególną uwagę przy zakupie samochodu? Jest 5 głównych problemów, które dotykają używane samochody, a których nie widać przy pobieżnym oglądaniu auta. Dokładnie przeanalizowała to firma Car Vertical, która przejrzała ponad milion raportów o historii samochodów w całej Europie. Jednym z najczęstszych oszustw w ogłoszeniach jest informacja o tym, że samochód jest bezwypadkowy. Przy coraz większym ruchu na drogach jest to coraz rzadsze i okazuje się, że blisko co trzeci samochód był mniej lub bardziej uszkodzony. Klasyką gatunku przy sprzedaży samochodu jest kręcenie licznika. Jeszcze niedawno mało który pojazd w komisach miał oryginalny przebieg, dlatego handlarze mogli pisać wprost, że stan licznika jest do ustalenia. Teraz trochę się to ukróciło, ale i tak z ostatnich badań wychodzi, że co szósty samochód miał kręcony przebieg. Dlatego faktycznej liczby przejechanych kilometrów czasami lepiej doszukiwać się po zużyciu innych elementów, jak tapicerka czy drążek skrzyni biegów. A przy zakupie uważajmy też na kradzione samochody. Na ten przebadany milion aut kilkaset okazało się, że były kradzione. Nie ma nic gorszego, bo jak to wyjdzie na jaw, to oprócz utraty samochodu mamy też marne szanse na odzyskanie pieniędzy. Lepiej omijać też te samochody, które kiedyś były taksówkami albo pracowały w wypożyczalni. Te egzemplarze są zjeżdżone, jeżdżą przede wszystkim po mieście i szybciej się zużywają. Czasami jest ciężko zbadać historię takiego auta, bo oszuści potrafią nawet je przemalować, by nikt nie doszedł do tego, że robiło za taksi. I na koniec jeszcze jedno ostrzeżenie. Eksperci radzą omijać najtańsze oferty. Wiadomo, każdy chciałby na samochód wydać jak najmniej, ale sortowanie ogłoszeń od najtańszych czasami się nie opłaca. To mało prawdopodobne, by ktoś od tak bez powodu chciał sprzedać samochód za kilka tysięcy mniej niż średnia cena. Pod czymś takim na pewno kryje się coś złego, twierdzą analitycy rynku. Tym, którzy planują kupno samochodu, pozostaje więc zamienić się w detektywa i dokładnie sprawdzić przeszłość potencjalnie nowego samochodu.